Szczęść Boże, Wioleta Czarnomska. Witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Nad północną oraz wschodnią częścią Europy dominuje dziś obszar podwyższonego ciśnienia. Na pozostałym obszarze niże z frontami atmosferycznymi. Warunki pogody nad Polską kształtować będzie wspomniany niż, jednak Polska znajdzie się również pod wpływem dwóch frontów atmosferycznych. W pasie od Wysp Duńskich po Alpy i Bałkany pojawi się dziś dużo chmur z opadami deszczu. Pochmurno będzie również w Warszawie. Nad pozostałym obszarem Europy dużo słońca. Najchłodniej w Moskwie około dziewięć stopni, a na południu Europy około dziewiętnastu do dwudziestu jeden stopni. I przechodzimy do kolejnej mapy. Przed południem w całym kraju będzie pochmurno, w regionach zachodnich zanikające opady deszczu. W drugiej części dnia bez zmian, na krańcach zachodnich oraz południowych opady deszczu i mrzawki. Na południowym wschodzie większe przejaśnienia. Temperatura maksymalna od siedmiu stopni na Podlasiu do piętnastu siedemnastu na południu. Ciśnienie będzie się wahać na barometrach tysiąc dwadzieścia jeden hektopaskali. Powieje dość silny wiatr z południowego wschodu. A już teraz więcej szczegółów. Zapraszam.